Obstawiajcie w komentarzach, jak szybko się ta zepsuje. 1000 feet. Tak, tutaj zdecydowanie mamy więcej DeWalta w tym Lowe'sie, a temu dla profesjonalistów. A jak jest obecnie? No, nie wiem. Swoją drogą ciekawe, czy w ramach promocji ich sklepu, jeśli byłaby dobra, dostałbym. Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku opowiemy Wam narzędzia z innego sklepu. Jesteśmy przy Lowe'sie. O co chodzi? Spróbujemy znaleźć najtańsze narzędzie pneumatyczne, czy w sensie impact driver. To jest ten klucz no, uderzeniowy do kół, no. I sprawdzimy, czy cena idzie za jakością. Może uda nam się kupić. Strasznie wieje. No i tak, ten sklep Lowe's jest takim bezpośrednim jakby konkurentem chyba dla Home Depot. Tam pewnie się okaże, jakby ktoś zaczął grzebać w szczegółach, to by się okazało, że to są partnerzy jacyś biznesowi, tylko oficjalnie to są takie skrzyneczki, każda jest niby oddzielnie, także to nie jest, że to tak kosztuje prawie 500, 450, 350 i to jest, czy to set jest? Set jest za 800. A Craftsman jest jedną z najtańszych marek obecnie, dostępna tylko w Lowe'sie, nie ma jej w Home Depot. Mamy skrzyneczki rozmaite, ale spróbujmy skupić się na temacie dzisiejszego odcinka, czyli szukamy kluczy, narzędzi bateryjnych w sumie. Jest tu pełno tego Craftsmana. Ten Craftsman to jest marka, z którą zaczynałem moją przygodę. To były moje pierwsze kupione narzędzia w Ameryce. Mało tego, one jeszcze były używane. Od jakiegoś dziadzi kupiłem sobie. Pamiętam, jak 3 lata temu bardzo słabo mówiłem po angielsku. Teraz też nadal mówię słabo, ale jest lepiej. Dobra, mamy. Ja te narzędzia później jeszcze wysłałem komuś. Spójrzcie, 8 dyszek, nie? Za takie sozo. Mamy Impact Driver, tu jest. Takiego klucza szukam, to jest ta wielkość około 1000 tych powinno mieć. 160 dolarów. Bierę. I czerwony, ty. No i tutaj mamy oczywiście te wszystkie, o, tą wyżynareczkę miałem, ona mi się sprawdzała, działało to. Ja to później wysłałem widzowi do Polski. Wysyłka więcej kosztowała niż zakup tych narzędzi. A mamy szlifierki bezszczotkowe. Ta jest zwykła szlifierka, to jest bezszczotkowa już. Też mają wersję swoje RP.
Multitoole, wyżynareczce, frezareczki, wyciskarki do kartuszy, bączek. O, ten bączek się szybko spalił. Czy się nie spalił? Już nie pamiętam. I no to tu mamy te ceny. No to zdecydowanie niżej od Milwaukee. Jest duża przepaść między Milwaukee właśnie a tym Craftsmanem. Ciekawe, ile kosztuje zestaw baterii z ładowarką, bo jeśli chcę robić testy, próby tego klucza, odkręcać różne rzeczy, przykręcać. O, tu mamy. Widzicie? Bateria 4 za 8 dyszek. W porównaniu z Milwaukee 180, no to macie stówkę więcej, nie? Ten klucz kosztuje 160, a Milwaukee 300 prawie? Więc dwa razy tyle. No to taki zestaw klucz 160 to 8 dych, to będzie jakieś 240 plus 8% podatku, 260. To już wcale nie wychodzi tak jakoś taniej. Co jest grane? Znowu jakaś zmowa. Przemyślimy to zaraz, ale chyba to zrobimy. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie takich testów. Zobaczcie, bateria 150 od DeWalta. Tylko to jest mała bateria jakaś. No i oni tutaj mają Boscha, co nie ma w ogóle w Home Depot. I mamy też Skilla. To jest jakiś odłam Boscha, tak mi się wydaje, ten Skill. No i to jest też marka, taka Kobalt, to jest marka od Lowe'sa taka bezpośrednio chyba, z tego co gdzieś tam zasłyszałem. I czy mają klucze udarowe? Mają. Tu jest taki duży, Jezu, 24V Max. Ile on kosztuje? No to on kosztuje 200. Jest XTR bezszczotkowy już. Ciekawe, ile zestaw baterii do tego, a może się pobawimy kobaltem. Ale tutaj po tych bateriach już tak widać, że jakąś taką tanią chińszczyzną śmierdzi te obudowa tej baterii, ale dostajemy dwie czwórki za 9 dych w porównaniu do 8 dych od Craftsmana. No to jest duża różnica. I jeszcze raz. Klucz Craftsmana i klucz Kobalta. To będzie bardzo trudny wybór. Ale dobra, lecimy. Mamy tutaj Metabo. W Polsce kiedyś mega, mega popularna firma, wiele lat temu, dla profesjonalistów. Jak jest obecnie? No, nie wiem. Szczerze. Mają też oczywiście serię bezszczotkową już. To jest tak jak mówię wszyscy. Dwie małe baterie dwójeczki za stówkę z ładowarką. Nie mamy tutaj na wystawie żadnego impact drivera. O, to radio mam. Dokładnie to.
150 od Boscha. Jest radio DeWalta za 260. Craftsman też ma swoje radio, takie mini radio, i Kobalt ma dwa radyjka, dwie wersje. W tym momencie możemy sobie porównać różnego rodzaju baterie i ile kosztuje od poprzez Kobalta i Craftsmana. Możemy sobie bezpośrednio porównać. Tutaj 8 dych za czwóreczkę. No i w sumie stówka za dwie czwóreczki. No to opłaca się, bo jedna bateria kosztuje Craftsmana 5 dyszek. Czyli tym tokiem myślenia idąc, to Kobalt będzie najtańszy. Mamy oczywiście ładowarki i baterie od DeWalta, ale to już było w innym materiale. I też mamy Impact Driver od DeWalta jest o stówę droższy i w podobnej cenie jest też Milwaukee. Tak, tutaj zdecydowanie mamy więcej DeWalta w tym Lowe'sie. A mamy fajne grzechotki, grzechotka na długiej szyi, grzechotka tych małych impaktowych, tych różnych dokręcarek, zakręcarek. O, i to jest marka, która miała bezpośrednio konkurować chyba z tym z Milwaukee. Flex. Tam widziałem reklamy, jak zanurzają pod wodę taką wkrętarkę i no, ciężar jest tak samo jak czuję w ręce Milwaukee, jak trzymam. To znaczy, że chyba dobra, bo mają takie same skrzynki. Podobno to wszystko jeden producent klepie dla tych firm wszystkich. No i przechodzimy płynnym krokiem do stanowiska, gdzie mamy Flex oraz Bosch. Ale Bosch tutaj ma taką niewielką półkę narzędzi i nie widzę, czy one są bezszczotkowe, nie mają takiego jawnego napisu. Nie ma tutaj dużo tego Boscha. Tak jakby się ktoś chciał, no to widzicie też tak po macoszemu bardzo. Trochę narzędzi na kablu. Flex nieźle poszedł, bo ma tak naprawdę też sporo tych narzędzi. Wszystkie widzę tutaj ładnie to opakowane, bezszczotkowe.
Brushless. Brush to szczotka. Jakbyście może nie wiedzieli, ktoś się pytał. Mają impact drivera, ale to taki mały jakiś. I ten mały kosztuje 200? Ma maksymalnie 750 torka, to przy moim Milwaukee ma 1000. Ciekawe, ile w tych prawdy jest, w tych opisach. Sprawdzimy oczywiście. Mamy na powietrze, pneumatykę. Co my tu jeszcze mamy? Gwoździarki, pneumatyka. A tu są multitoole. I mamy też drymelki. Ja to mam tutaj któregoś drymelka, nieważne którego, ale chcę go zmienić w końcu. Dobra, przejdźmy jeszcze na zestawy kluczy do tych właśnie kluczy pneumatycznych, nie wiem, jak to mówić, udarowych, klucze udarowe, tak to się mówi. Czyli podsumowując, to jest najtańsze. Ktoś kiedyś mnie prosił, żeby nagrać chwilkę na temat laserów. No więc jesteśmy tutaj. Jeśli chodzi o dalmierze na przykład, no to ja mam tę metrówkę laserową, tego używam. Bardzo dobry sprzęcik, polecam. Nie polecam laserów od firmy Bosch, bo laser powinien mieć 360, czyli oddzielne takie głowice, a z tych Boschów, czy ten ma dobrą, ma trzy głowice, jest w porządku. I te mają też, no nie znam tej marki, ja używam Chińczyka, widzieliście na jednym z moich materiałów na temat moich narzędzi, pokazuję moje klamoty. Zmiana planów, nie kupuję dzisiaj tego Impact Drivera, jeszcze chcę zobaczyć w najtańszym chyba sklepie w Ameryce z narzędziami, Harbor Freight się nazywa. Przeniesiemy się tam za moment. No i siemaneczko, szybkim, naprawdę błyskawicznym rzutem na taśmę jestem przy Krystyna Deli, tam widzimy. Chcę wziąć jakieś tam bułki, kabanosy, coś tam. Swoją drogą chciałem wam tylko powiedzieć, że nie mam problemu pytać się w amerykańskich sklepach typu marketach, jak te Home Depot czy Lowe's, czy mogę sobie coś tam ponagrywać. Zawsze mam zgodę, tu nie ma problemu w ogóle, tu nie ma dyskusji. Dziwią się, że pytam. No to w takim markecie mam obawy zapytać się. Spodziewam się odmowy, nie wiem czemu. Tam chyba kiedyś widziałem w ogóle znak, tablica, zakaz fotografowania i tak dalej. Coś niebywałego w amerykańskich sklepach, natomiast tutaj chyba tak jest. Jeśli będzie taki znak, to spróbuję zrobić po tajności zdjęcie, czyli celowo złamię ich regulamin. A za chwilę pójdzie.
Tam są chyba najtańsze narzędzia chińskie. I to może właśnie stamtąd weźmiemy, kupimy narzędzia do testów. A jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że ten Harbor Freight może mieć dużo gorszą politykę zwrotu w razie czego jakbym spalił, więc po testach narzędzie rozbierzemy je, nauczymy się, kupimy zamienne części, sprawdzimy, jaki jest koszt naprawy w Ameryce takiego urządzenia, czy to jest opłacalne, czy to jest nieopłacalne, najtańszego narzędzia. Ono będzie konkurowało to narzędzie z narzędziem moim Milwaukee One Key systemu takiego. No dobra, pomyliłem się chyba z jakimś innym sklepem, bo tutaj nie ma żadnego tablicy z zakazem nagrywania. Olbrzymi sklep KD Market. Swoją drogą ciekawe, czy w ramach promocji ich sklepu, jeśli byłaby dobra, dostałbym paczkę kabanosów, słoik majonezu kieleckiego i te dwie bułki. No generalnie my tu mamy wszystko, nie? Wszystko to, co potrzeba. Zaraz pójdziemy na wędliny. Jak na polski sklep dużo ludzi z Meksyku pracuje. To zauważyłem. Nie przyjeżdżam tu zbyt często, ale jak chcecie śledzie, proszę, cyk. Są śledzie. Mamy wędliny gotowe, jakieś podroby, bułki, polskie chleby i tak dalej. Wszystko jest. Idę, bo zobaczcie, ile tego tu jest, jak tu pachnie ładnie. Nie pytałem, czy mogę nagrywać. Obsada głównie meksykańsko-ukraińska. No, jak wszędzie chyba tutaj w Ameryce. Dobra, idziemy do drugiego sklepu z narzędziami, a ja wam tam będę truł. A nagrywałem trochę tak z partyzanta, bo się nie zapytałem i szybko wyłączyłem, nie chciałem mieć problemów. Ale mi pachnie w aucie teraz mięchem. I świeżutka bułeczka, kawka na wynos. Tak trzeba żyć, ale zapachy, musicie sobie to wyobrazić. No i dobra, i tutaj też mamy oczywiście marki takie Hercules. Hercules to 89 w Harbor Freight i tu jest najtańszy chyba produkt 159 z baterią i z tym. I to zwycięzca. Zwycięzca mojego konkursu i bierzemy. Tu mamy różne inne baterie tego Bauera. A jeśli kupisz za stówkę, to dostaniesz jakieś darmowe narzędzie. Zupełnie promka, tak jak na tym, na Milwaukee. Dobra, szukamy teraz jeszcze kluczy nasadowych. No to jest sklep taki z najtańszym, że tak powiem, rzeczami. No takie w Parkside, Lidl i tak dalej. Tu mamy różne wersje najtańszych wkrętarek. 69. Ten Herkules widzę, że jest nieco droższy. Przypuszczam, że powinien być lepszy.
No, najtańsza wkrętarka. Czerwona, niby Milwaukee, 39,99 i coś za darmo dostaniesz. O, masz jeszcze tańszą, 32 dolary za wkrętarkę. Ciekawe, jak to w ogóle w ręce leży. Nie no, jakoś tam wagę ma. No nie powiem, ale czuć, że ten plastik, to wszystko takie jest. Strach, że się rozleci, przegrzeje się, zaraz silnik spali. Ja wiem, co mówię. Cholera, strasznie irytujący ten dźwięk z tych pieprzonych tych wentylatorów. Tak huczy, wibruje, na pewno będzie was to wkurzać. Dlatego zaraz stąd będę zmykał. To jako tylko końcówkę nagram. To jest jak na takim tanim bazarze chińskim. Te rzeczy to obstawiajcie w komentarzach, jak szybko się ta zepsuje. 1000 feet ma nacisku. Tu są senderki. To wszystko to jest naprawdę szmelc. Za 24 dolary, słuchajcie. Pewnie jeszcze bateria jest w zestawie i tak dalej. Papiery, o, takie rzeczy to można kupować, nie? Tutaj. Dmuchawy, nie dmuchawy, piły. Piły do cięcia glazury, to jestem specjalistą od tego, co mogę o tym powiedzieć. Nic, ja bym tego w życiu nie kupił, bo to 5 stówek kosztuje. To w sumie nie jest tak źle. To myślę, że coś by z tego mogło być. Mamy tarczę do cięcia 34, dosyć tania tarcza. Dobre uzwojenie właśnie do cięcia twardych gresów, do cięcia twardych płytek. Tu są mniejsze. Dobra, idziemy na nasadki do pneumatów. Ja osobiście tu bardzo rzadko bywam w tym sklepie. Wolę kupić narzędzie raz i tyle. Gdzie są nasadki? Gdzie są nasadki? Tu mamy kompresory. Kompresora też stąd można wziąć, kupić sobie, bo to nie pracuje jakoś w ciężkich warunkach. No, natomiast temu kluczowi nie wróżę przyszłości. Czuję, że bardzo szybko będzie na reklamacji albo po prostu na zwrocie. Albo go rozbierzemy. O, tu mamy klucze różne. A ja szukam nasadek. Gdzie są nasadki? Cholera jasna. Dobra, jesteśmy na nasadkach. Szukamy zestawu jakiegoś takiego właśnie impact socket. Tu mamy za 5 dyszek, ale to tylko 8 sztuk. Ja bym potrzebował coś większego. Tu mamy takie ceny. Najtańszy jest zestaw. No dobra, mamy tutaj te zestawy. To mi i cena jest odpowiednia, i jedna druga jest wszystko. Dożywotnia gwarancja.
Mamy wszystko, co potrzeba. No więc dobra, nie będziemy tu przeciągać, bierzemy tego metrycznego. Mamy dosyć dobry zestaw. Te, co potrzebne na dziesiątkę, zaraz pewnie zgubię. Do kół mam chyba 19 do Jeepa, do kampera muszę przejściówkę kupić, żeby w kamperze też spróbować ten klucz, jak będzie gryzł. Dobra, bierzemy to. Taki zestawik, idziemy na grubo. I potrzebuję kupić przejściówkę z jedną drugą na calowy. Gdzie tu są przejściówki? Tu są. 6 dolarów? A, bo tu nie ma jednego. Spadaj na drzewo. A jest połowa przecena. Ja potrzebuję z pół cala na cale. I to jest ten. Za 3 dolary. No i dobra. Tego i tak bym nie potrzebował. Tego jednego. A ile kosztuje taki jeden? Można kupić w ogóle jeden? 14. Przejściówki różne. Nie można kupić. No bo tak, bo to powinno być pół cala, a tu jest cal. No i dobra. Za to wszystko, czyli za ten koszyk, za ten klucz udarowy, a przejściówki różne, i zestaw nasadek. Zapłaciłem już po podatku, po rabatach i po podatku 210 dolka. To taniej niż zapłaciłem za klucz. No dobra, powiem to jeszcze raz, bo strasznie pizgało, złem. Strasznie tutaj wiatry są. Czyli ten klucz, te nasadki i tamte przejściówki płaciłem 210 dolarów już po podatku. To jest nadal taniej niż za sam bez baterii klucz Milwaukee. I teraz sprawdzimy, porobimy testy. Będziemy różnie testować, odkręcać, przykręcać, dokręcać. Dużo przy kamperze będę chciał tutaj, przy ramie. Zobaczymy, jak to będzie działać. Czy w ogóle te LBS-y, co oni tam podają, to mają jakikolwiek sens. Osobiście uważam, że wynik testu jest znany. Wiecie jaki. No ale sprawdźmy to. A jeszcze z takich tematów to proponowali mi dwuletnią możliwość, taką gwarancję, że jakby cokolwiek się stało, to przez 2 lata mogę im to przynieść i oni mi oddadzą pieniądze albo oddadzą taki sam sprzęt drugi. Jeśli nie będzie ten sprzęt już dostępny w sprzedaży, to co za baran. Jeśli sprzęt już nie będzie dostępny w sprzedaży, to oni po prostu oddadzą mi drugi podobny, o podobnych parametrach, nowszy. Więc zrezygnowałem. Tak to jest 90 dni, że mi zwrócą hajs albo to, jeśli cokolwiek się z tym stanie, więc mamy 90 dni na testy, bo prawdopodobnie koszt naprawy takiego urządzenia to przeniesie. To takie słowo na niedzielę tylko.
Cześć. Siemaneczko, siemaneczko. Właśnie wyjechałem, skończyłem nagrywać odcinek o narzędziach. Miks Lowesa, KD Deli, polskiego sklepu spożywczego i Harbor Freight. <laughs> I właśnie teraz, w sekundę, właśnie wyszedłem ze sklepu, jest 9:35 rano, sobota, dla mnie rano. I Krzysiek z USA wypuścił swój film <laughs> o narzędziach. Śmiesznie. No i co, ale ja się nie wycofam, film jadę do domu zmontować. To będzie moje spojrzenie, on ma swoje na pewno. I to tyle. Trzymajcie się, to będzie na końcu tego filmu już. I swoją drogą, w poprzednim materiale o narzędziach też wspominałem, że nagram jeszcze kolejny i wyjdzie w niedzielę. <laughs> Czuję, że tu była jakaś inspiracja moim kanałem i jestem trochę dumny z tego. Nie wiem, czy sam Krzysiek, czy może tata. Pozdrawiam ekipę.